Dzień dobry. Jak już można tutaj troszeczkę zauważyć, to no troszkę rzeczy się zmieniło, bo sobie pograłem troszeczkę poza nagrywaniem. Możecie zauważyć, że mamy więcej serc, ale za to mniej tutaj armoru. To dlatego, że mam nowy armor, jakiś tam znalazłem, jak eksplorowałem dosłownie przed chwilą. Co jeszcze? No upiększyłem sobie tutaj, tak próbowałem dom trochę, prawda, <clears throat> piększyć. Na pewno pododawałem mody, co najmniej dwa. Na pewno tutaj gdzieś łazi taki golem, do którego można wkładać te strzały i on w nocy po prostu będzie strzelał do potworów. Tylko ja nie wiem, gdzie on jest, ja go tu widziałem. O, chyba nie, to jest tu. To jest, o właśnie, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest. I tutaj można włożyć do niego strzały. Cześć. I on będzie strzelał. I to jest golem z Minecraft Legends, czyli z tej gry nowej. Tylko że ja na razie nie mam strzał, bo się skończyły. I jeszcze był taki golem, też go zrobiłem, ale nie wiem, gdzie on jest, czy on się po prostu, czy go zabili. Ale wiem, że on się nazywał Grindstone Golem. Potrzeba było... Bla, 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 dupa, dupa. Trzeba to coś, nie wiem, jak to zrobić, nie wiem, jak to się po polsku nazywa. Grindstone. Trzeba to zrobić i postawić obok, <clears throat> czy tam na nim, czy tam obok dynię z mordą i się wtedy zrobi golem. Tu zrobiłem taką małą farmę z tymi, z jedzeniem i w ogóle i gwóźdź stajnia numer 1, czy coś takiego, albo po prostu ją rozbuduję, bo na razie, jak można tutaj zauważyć, to na razie są tylko tutaj krowy i kurczoki i chciałem tutaj na górze w sumie zrobić coś. Chciałem tutaj na początku dać owce, ale do owiec to zrobię osobne w ogóle takie miejsca, żeby też kolorowe tam były i w ogóle, ale myślę, że świnie można tutaj dać na górze, bo no nie wiem, no tak jakby, żeby to było w takim jednym miejscu wszystko, chociaż nie wiem, gdzie miałbym tutaj, jak miałbym te świnie w ogóle tutaj na górę dać, chociaż nie, dobra, to coś się pomyślę. Krowy też można, chodźcie tu. Ty, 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 ty. No, come on. Ty i ty, ty i ty, ty i ty. Aha, i jeszcze co jest ważne, a nie, nie mam jedzenia, zaraz nie będę mógł biegać. Dodałem takiego moda fajnego, że tak powiem, ulepsza wszystko, co jest związane z rybami, że tak powiem. I teraz ryby można rozmnażać tak jak żaby. Ryby teraz można rozmnażać za pomocą tych robali, które można znaleźć po prostu tutaj w normalnej ziemi, albo po prostu za pomocą alg, które ryby produkują, jak srają, albo jak się rozmnażają, no po prostu, nie? Normalnie algi się rozprzestrzeniają, ale jeżeli, tutaj gdzieś to dałem, jeżeli mamy w posiadaniu takie To się po polsku chyba ostrygi nazywa. O właśnie, jeżeli mamy to są ostrygi. Nie, ostrygi, nie, to jest małż, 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 sorry. Jeżeli mamy w posiadaniu małż, to te małże i ostrygi zjedzą te algi, chyba że jeszcze mamy catfish to się nazywa, jego można znaleźć na bagnach i on też będzie zjadał. To tak jak glonojad, nie? Glonojad też w akwarium je algi i w ogóle to takie różne takie zanieczyszczenia. No i on też będzie jadł po prostu różne tam algi, nie algi, tam wszystko, co jest zdrowe dla ryb, co automatycznie skutkuje tym, że można będzie robić akwarium. Bardzo ładne akwarium można zrobić, takie, które faktycznie działa i ma swój ekosystem. Więc ja myślę, że to będzie bardzo dobry pomysł. No, na pewno jeszcze te robale można znaleźć. One będą tak jakby z ziemi wyrastać, tak będą się kiwać, tylko jak jest nad nimi woda i jak pada deszcz. Więc to jest dobry pomysł, żeby po prostu wziąć sobie wiaderko z wodą i zobaczyć, czy to faktycznie działa. Chociaż nie wiem, czy to będzie na tych chunkach, bo to są już chunki wygenerowane przed tym, jak dałem tego moda, więc zobaczymy. Tylko na razie pójdę spać, bo robi się noc. Tak, i jeszcze co ważne, algami też można karmić te ryby, o właśnie, więc to jest dobry pomysł, więc chyba dzisiaj sobie akwarium zrobimy takie jakieś. Nie wiem, czy wiecie, ale te tropikalne ryby w Minecrafcie, one nie mają takiej samej jednej tekstury, tylko one mają... Wkleję tutaj to w montażu, ile jest kombinacji tropikalnych ryb w Minecrafcie, jeżeli chodzi o ich kolory. I w ogóle, bo tego jest naprawdę dużo i ten mod bardzo patrzy na to, jakie kolory mają te tropikalne ryby, więc genetyka tutaj bardzo ma duży wpływ na to i w ogóle. Więc to trzeba na to uważać i zwracać uwagę. Na razie mamy tylko 3 robale, więc myślę, że 2 robale starczą na rozmnożenie dwóch ryb. One zrobią tam sobie dziecko, a trzeciego robala będzie można wsadzić do ziemi i zobaczyć, czy on się rozmnoży faktycznie. Zrobiłbym sobie taki zarys tego akwarium, jakby to miało, właśnie jakby to miało wyglądać, czy po prostu buduje się w górę, czy to można... To będzie chyba dobry pomysł, bo tutaj bym zrobił to akwarium takie pierdalne. Na pewno co chcę zrobić jeszcze takiego, co wam chcę powiedzieć i co chcę zrobić, to chciałbym na pewno zrobić jakieś takie tutaj właśnie, jak mam, tak, że tak powiem, moje osiedlisko, to chciałbym tutaj zrobić takie miasteczko, w którym byłyby budynki i w tych budynkach byłyby farmy przeróżne, na przykład właśnie ta farma żelaza, Farma na przykład taka zwykła, automatyczna oczywiście, właśnie ta ekspiarka i właśnie takie rzeczy, żeby to wszystko było w jednym miejscu i żeby to ładnie wyglądało. A jakby to dwupiętrowe? Nie, nie, nie. Albo jakby to dwupiętrowe zrobić i przez to okno bym patrzył tutaj po prostu do akwarium, to jest dobry pomysł i chyba go zaaranżuję. Chętnie bym sobie też znalazł jakiś zimowy biom, żeby zdobyć lód, bo lód się bardzo dobrze sprawuje i przydaje, jeżeli chce się właśnie zalać taki duży obszar wodą. Jak się rozbije lód, to lód tworzy jedną kratkę, znaczy Boże, jeden blok tak jakby źródła wodnego i to się po prostu jakby zalewa wszystko, tak? O, jaki fajny odgłos chodzenia po tym, po szybie, po szkle, fajne. Fajne, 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 bardzo. Fajnie, fajnie, zajebiście. O, dobra. O, deszcz jest, to fajnie, to będzie może widać te wormsy. Potrzebuję drewna tego. Birchwood. Przestań mówić y cały czas, debilu, bo potem muszę to wycinać w nagraniach. Dobra. Kurwa znowu, <laughs> ja pierdolę, zamknij ryj. Elegancko tutaj. Kurwa, nie chciałem tego. O, dziękuję. Jak dobrze. Okej, i jak to wygląda? No... Powiem, że nawet ładnie. Okej, czyli to tak działa. Dobra, czyli mogę sobie to zrobić i mogę sobie zrobić farmę robaków po prostu, czy tam hodowlę, czy chuj wie, jak to się będzie nazywać. Oświetlam tutaj jeszcze ładnie. O Jezu, jak to jebie. O ja pierdolę. Dobra, ale chociaż jasno tu będzie. Żeby tu za jasno nie było. Tak, wiem, że mogę iść na drugie piętro mojego domku i to sobie... I tam się przekopać, ale... Znaczy przedziurawić sobie ściany, ale już dobra, niech zostanie już tak. Czy brakło mi? No troszkę mi brakło tej szyby, że tak powiem. Bo chciałbym jeszcze tutaj dać szybę, no bo jak to będzie wyglądać, że... No. Dobra, tu jeszcze mogę dać tą szybę. Tu jeszcze mogę ją dać. Nie, dobra, już niech tak zostanie. Bo źle nie wygląda, a tylko więcej roboty by z tym było. Aha, piasek i gravel jeszcze mi jest potrzebny. Ja gravel chyba gdzieś miałem, chyba że wypierdoliłem. Wydaje mi się, że wypierdoliłem, bo szukałem w krzem... Nie, to się nie nazywa krzem, to się inaczej nazywa. Czemu mi to tutaj się rośnie? Halo? Oj, możecie zobaczyć, że to też jest zajebiste, to też jest mod i to też dodałem. To jest bardzo fajne. I rzeczy faktycznie zostają w craftingu.
Okej. O, legendarna! Ja... Nie, ja teraz nie mówię sarkastycznie, po prostu legendarna łopata i to kamienna to jest po prostu wow. Ale dobra, i co ona ma? Plus 30 wytrzymałości, plus 20% wydobywania dig speed, czyli po prostu właśnie takiej tej prędkości przy wydobywaniu i plus 5 speed, czyli plus procent prędkości. Nie wiem, czym się różnią te dwie rzeczy, ale okej. Gdzie on jest? Jest teraz noc, więc będzie ciężko go zobaczyć. O ja pier... Ile ich tam się nasrało, no ja nie wierzę w to po prostu. On się spalił w lawie. O kurwa! No tak, to jest przecież lawa. Okej. Zapamiętać, nie sadzić tutaj już drzew. Aha, dobra. Strzał. No i on ma strzał i on będzie teraz strzelał w wszystkie te moby takie zagrażające życiu lub zdrowiu, że tak powiem. Mógłbym tutaj już w sumie dać wodę. O, cześć! Rosalina, co ty tu masz? O, masz ten... Kurde, przydałoby mi się to, ale nie mam tyle emeraldów. Czekaj, czy mam 5 elemardów, czy mam 5? Mam 12. Nie, ja to chcę. Tak. I jeszcze mamy to. O, cześć. Ty już, okej, czyli już w coś wystrzelał. Fajnie. Kurde, jak dużo tych rzeczy. Tutaj mam wodę, więc mogę tutaj to posadzić od razu. Posadził tak, o i super, niech sobie rośnie. I mając drzewko wyrośnie, będziemy mieli więcej sadzonek i będzie zajebiście. Dobra. I ogrodziłbym sobie w sumie jakoś ten mój obóz, że tak powiem. Okej. Jakoś to będzie.
Hej.
Okej, mogę iść dokończyć tutaj to. Bo jak ja chciałem to zrobić? Na pewno chciałem tutaj tak odać. To tak. So, okej. To już fajnie wygląda. Właśnie o to mi chodziło, żeby o coś takiego zrobić. Właśnie. Żebym mógł sobie wyjść tutaj. O, na przykład. I tak.
Okej, o to mi chodziło. Dobra. Czy już wyrosło tam to drzewo? Nie. Było napisane, że właśnie szybciej, wolniej będzie rosło to drzewo, więc no, szybko się tego nie spodziewam. Okej, ale wszystko powoli, wszystko powoli, nie bez pośpiechu, bo jak człowiek się śpieszy, to diabeł się cieszy i w ogóle. Można zrobić to tak, tak, tak. Może jeszcze szklany dach? Nie, to już było za... Jakby potem szkła jeszcze więcej... Nie, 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 nie. Chociaż nie, i tak potrzebuję. Dobra, zobaczymy. Bo i tak potrzebuję więcej szkła. Może mi starczy, może mi starczy. Jak nie, to się przejdziemy i trochę tego tam kopać jeszcze, a to nie jest żaden problem. Okej. Czy tutaj tak powinno to być? Halo? I po to właśnie wziąłem schody, bo i tak tutaj szyby tej nie trzeba wstawiać, bo będzie przecież szyba od akwarium. O właśnie. I tutaj to jeszcze i jest pięknie, chyba że tak bym jeszcze tam. I tak, o właśnie. Obawiam się, że nie starczy nam węgla. Chociaż może. O, ziemniaczki. Mhm. Kurwa, ja powiedziałem mhm, a on tak samo. Kurwa, synchronizacja. A, to sobie poczekam trochę. Jeszcze zostało jedno do przepalenia. Można skończyć to akwarium. To trochę zajmie, więc pewnie tutaj timelapse zrobię albo coś.
A czyli one nie potrzebują tego chyba, tak? Czy ja źle myślę? Nie, one nie potrzebują tego. Okej, czyli jak jest deszcz albo jak jest woda, to to tylko wskazuje, gdzie oni są, a nie pokazuje to, czy one się rozmnażają, czy nie. Ale ja miałem ich tutaj więcej, ale dobra. Ja sobie dwa tutaj zostawiłem, ale jeżeli mam... O właśnie, to... Czy ja to zainstalowałem, tego moda, czy nie? Tak. To jest Aquatic Torch. Czyli taka... Włączę sobie te shadery, bo i tak też nie widać wody, to jeden chuj. To jest takie coś, że czemu to nie działa na shaderach? Kolejny problem. O, teraz działa. Dobra, to potem coś wybuduję tutaj. No. Okej. No i gdzie macie to? Halo? Jest! O matko, co tu się stało? No ale dobra, działa to akwarium. Jakieś to są te właśnie jaja rybek i one je składają. I potem po prostu się wykluwają z tego rybki i w ogóle. O! I się z tego robi mossy cobblestone, jak jest to obok wody? Ej, to jest fajne. Poszedłbym sobie jeszcze po te rybki takie tropikalne. Cześć! To jest ta ryba z tego moda i ona jest, fun fact, ona jest największa. Ciebie mogę. Okej, czyli już wiem, gdzie jest ten. Okej, fajnie. Ale zajebiście. I ciekawe, czy je można też rozmnażać. Okej, to jest fajne akurat. Tylko bym jeszcze sobie znalazł tego glonojada, czy tam tego catfish, czy swampfish, czy jak to się nazywa, bo on czyści algi. Byłem już na bagnach patrzeć, czego nie ma, ale no nie było, więc... Chyba że jeszcze raz pójdę kiedyś tam. I jeszcze będzie trzeba więcej tych muszli chyba. Albo tych ostryg jeszcze, chociaż one się rozmnażają tam, jak zjedzą te algi, to się rozmnażają. Halo? O, pływają, dobra, spoko. Potem jeszcze pójdę po jedną tą rybkę, tą tropikalną i najwyżej to nagram, jak się rozmnożyły. Ale no, nie wiem, czemu tej wody nie widać przez to akwarium. To jest jakiś bug, nie wiem, poszukam tego. Na razie to będzie tyle. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym i bye.